Ale tutaj nie mam do wozu nie da radę jeszcze! Tomek!
Dawaj, osłonię go, dawaj, osłonię go.
Co?
Jak osłonię? Jak osłonię? Daj mi wyjść.
Nie będę tu lecił jakimś cudem.
Dobra. No, tam jeszcze będzie więcej miejsca.
O, uwaga! No. Czekajcie, czekaj, zróbcie mi tu miejsce. Tak, tak, on ma kurwa ciężki sprzęt, to ten. Dziku, bierz to kurwa i to zapierdalaj do swojego. Odjebało się. Zabieraj to kurwa na
Daj mi serce wilka i, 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 ja chcę poczuć wolność. Nie myślę o chłodzie, hartuję ciało jak mogę.
Radek, uzdrowilicie?
Kiedy przyjdzie moja kolej, umrę z podniesionym czołem.
Dobra.
Daj mi mądrość tępą, siłę wichury. Komu mam podać rękę, a w kim mam zatopić metal? Kiedy stanę przed wyborem, daj mi widzieć każdy detal. Panie, proszę uczyń silnym mnie, bardziej mobilnym, gdzie inni nie mogą, jestem, czekam, proszę wyślij mnie. Nawet na grańca kres, chcę poczuć słowa zew. Ja wojownikiem prawdy jestem, panie, dobrze wiesz. My ludzie tworzymy podziały, wszędzie wybacz nam. Nawet z religii zrobiliśmy jeden wielki chłam. Mohamed, Jezus, Bóg czy Allah, wojna dalej trwa.
Tak ma być.
Minęły setki lat, człowiek dalej jak ćma. Dałeś sumienie, dziękuję ci panie, wiem jak iść. Popełniam błędy, padam, wstaję, znowu wstaję świt. Wyciągam wnioski, idę dalej, niosąc lepszy byt.
Ja to wyjebałem, kurwa.
I słucham ciebie, siebie, a nie innych, dziś już lepiej mi. I czasem zbaczam z drogi, odbijam na inne tory.
Panowie, wiecie co to jest?
Mimo to wracam pełen wiedzy i pokory.
Może jakaś wskazówka albo nie wiem.
Nie chcę hajsu, złota, proszę panie, nie wysyłaj zmory. Daj mi siłę, wytrzymałość, żebym mógł łamać algorytm. Daj mi wiedzę, chcę widzieć więcej, chcę działać sensem, zwolnionym tempem, zdwojonym
Cofamy.
Kontakt lewa tył!
tempem. I zanim zdechnę, pokryty lękiem, podaj
Tył!
Prawa, sorry, prawa tył!
mi rękę. Chcę poczuć szczęście, wypełnić kontrakt, zobaczyć przodka, uzdrowić
Teraz lewa tył!
To są te płody.
ojca, naprawić kontakt, odstawić polsa, odstawić jointa, nie dbać o konta, zobaczyć kontrast, jak tworzy obraz.
Których ty mówił.
Nie dawaj złota, daj parę potraw, za dużo złota, zatruwa postać,
Ej, gdzie jest jeszcze kontakt?
Cywil, cywil, cywil!
dopóki mam tlen. E viva l'arte, kiedy mi braknie tchu, odjadę traktem.
Co tu kurwa cywile robią?
I nawet choćbym sam miał wam tu podpisać kartkę, to nikt nie wspomni barda, który mówił tylko prawdę.
Ale to było. Można byłoby cyknąć fotę z auta.
Ile masz dobrych dni, ile goryczy, ile w tym milczysz, a ile w tym krzyczysz.
Ej, przeczytaj co tam jest, dasz radę?
Jakie masz tło, kiedy zatapiasz się w ciszy, miłe, ciepłe i przytulne, czy może masz smak ulicy?
To osłania, kurwa.
Moja cisza mogła razem z betonem przez większość życia.
Co mamy?
Teraz przybijam z nim pionę, bo mnie nauczył przeżycia.
To może kurwa jedź do tego szyku.
Czasem jak już przejebane było, to nawet nie pytaj. Dzięki temu jestem skałą, dzisiaj stabilna psychika miałem.
No to
Tylko wyciągać wnioski, trzymać klasę.
Chyba dostał. Chyba dostał.
Wszystko, co nie zabiło mnie, uczyło batem.
Ej, Granula dostał!
Kiedy sam sobie powiedziałem działaj facet, wtedy znalazłem miłość, pasję i uczciwą pracę.
Ej, mamy tu jeszcze medyka?
Jestem sam sobie Bogiem, pytam tylko ile dasz mi lat. Mam wolną wolę, nie przegrałem jej na Poker Stars. Ty zaufałeś, też ci ufam, temu robię rap. I choć zapłacę za to cenę, to uczciwy pakt.
Mogę was trochę podprowadzić do przodu.
E, wiesz co?
Cokolwiek robisz, rób to dobrze i w to mocno wierz.
A ej!
Czy wierzysz w Boga, czy nie wierzysz, to nie moja rzecz.
Gdziku! Masz czystą linię strzału?
Pokaż mi, jak traktujesz psa, powiem ci, kim jesteś.
Co jest z sześćdziesiątką?
Dziś dziękuję sam sobie, że jestem kim jestem.
Czemu nie działa?
Podjadę tam bliżej skarpy.
Dobra? Marek, żyjesz?
Tak, ja mam pusty magazyn, ja mam...
Co jest?
Do środka, do środka, do środka.
Pakujemy się? Granula żyje?
A tam jest jeszcze jedna jakaś wskazówka.
Tam jest otaśmowany ten, tam jest kontakt z tamtej strony na dole.
Tu jest jeszcze... Aha, to nie jest wskazówka, tylko...
Mamy kontakt, na dole mamy kontakt.
Kontakt w dół prawo.
Dobra, Mar Marcin, podchodzimy pod kłody?
Mamy wyjścia.
Go.
Nie myślę o chłodzie, hartuję ciało jak mogę. Kiedy przyjdzie moja kolej, umrę z podniesionym czołem. Daj mi mądrość tempo, siłę wichury.
Nie mam.
No
Dobra, zwijamy się do auta. Marcin, go, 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 go! Dawaj do auta! Check!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jestem, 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 jestem!
Do środka, do środka!
Dawaj, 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 dawaj!
Chodź. Maciek, tu masz dziurę.
Chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie. Zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne.
Pamiętasz tamte urodziny? Piszę w ramach skruchy, miałem kupić ci kolczyki, zabrać cię na sushi, ktoś nie wypłacił pensji, nie miałem na ruchy.
Marek, jaką, jaką masz amunicję?
To nie brzmi
dwadzieścia osiem czy dwadzieścia pięć?
Nieważne, daj mi jakąś szybką ładowarkę na pięć minut, tak ma
Przyznanie się do klęski jest niemęskie, czujesz? Kwestia chromosomu.
Uspokoi się, to ci dam.
Nie płaczą, wychodzą na bitwę ranią. Słowa jak Makarow, wyssane z mlekiem matki.
Marku, ale chociaż. Marek, bądź chociaż trochę przydatny.
Nie mam kurwa z tego strzelać ci mówię,
Ale nie musisz strzelać.
Nie filmy o miłości, ojciec chciał zarabiać hajs. Brak czasu na sporty, gdy chłopcy poznają świat, szukają wzorca męskości, nie pominiesz boskich praw. Praw biologii, przeklinam dziś siebie sam i swój
Dostałem! Dostałem!
Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie. Zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni
Granula.
Medyk, medyk!
Medyk nie żyje.
Chłopcy idą na wojnę, a ty śpij
Medyk nie żyje. Albo zostajemy tutaj i czekamy.
Nie, to może zrobimy kasiwak. Wejdziemy do auta, ale będziemy Marcin.
Wolę już stać tutaj, tam jest sauna.
To medyk, to medyk, to medyk. Medyk, oni, oni medyk.
Tak, mam.
Zabraknąć może dolców, euro i funtów dla kier.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Swój kawałek, podzielić się z rodziną, choć ktoś znów kręci wałek, więc ktoś znów.
To masz mój!
Na zmianę, na zmianę! Do tyłu, kurwa, się zmienia. Spierdalaj do tyłu.
Ej, przydałoby się ich znaleźć od prawej strony!
Czekaj chwilę teraz, czekaj
Froncie. Moja lista życzeń, zdrowie mieć,
Ej, niech ktoś prawą
To w
sumkę fajną na koncie.
podejdzie!
dół, prosto w dół.
Znów gadamy o pieniądzach, ale czym jesteśmy bez nich?
Takie grube drzewo.
Kasa cię
Dobra, dziękuję.
Z naszej lewej się wychyla.
urządza, żebyś nie miał już pretensji. Samiec musi dominować, takie są prawa natury. Lecz czy musi przy tym kłamać, dostawać prawa za bzdury?
Zostawmy na razie auto, bo jeszcze kurwa.
To wojna wewnątrz nas, powiedz, czy możesz poświęcić dumę i honor za hajs. Kogo możesz przekręcić, czasem nie widać ofiar. Stąd ciężki braci los, ale gdy ktoś się bogaci, to zawsze kimś traci coś.
Ej, potrzebuję tutaj kogoś!
Jeśli Bóg jest z nami, to kto jest przeciwko nam?
Potrzebuję tu na kogoś na prawą stronę!
Słabości w przewadze liczebnej nie mam szans, każdy z nas tutaj ma swoje survival of the fittest.
Marcin! Zekę, idziemy tutaj? Na prawą stronę.
Na weekend zrywka do baru, nie czaruj wita kieliszek. Są takie telefony, przed którymi chce się napić. Są takie, że w ogóle nie chcę podnosić słuchawki. Jeśli coś się pieprzy, odwiecznym prawem serii. W złym czasie i złym miejscu być. Andres Breivik. Cuda mają to do siebie, zdarzają się innym. Kłamstwa mają to do siebie, dotykają niewinnych. Żadna matka dobrowolnie nie wyśle syna na wojnę. Matki kochają swych synów bezinteresownie, rozstrzelać skurwysynów.
Zmieniam.
Co dzielą Polskę, prawa, lewa, lewa, prawa. Plama na honorze, jedno ziarno piasku może zatrzymać klepsydrę.
Ej, ludzi to potrzeba! Ludzi!
Jedna zbłąkana kula może zatrzymać życie.
Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne.
Wbijamy się stąd? Ruszamy.
Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne.
Dawaj, Zekę, dawaj!
Toczyło krew ułana, zaszarżować i zapomnieć. Galop na dokopę, na zasieki szturmem. Nic tak nie motywuje mnie jak nowy problem. Wierzę, wybaczysz mi spalone ziemię, Boże.
Uh!
Teraz ciut inaczej, mocny strateg, większy zasięg, ostrzej, ale bystrzej jadę. Aha, panny ze mną, brać to szabel, to czas, dobry czas, żeby żyć jak facet. Nic nie osłabnę, wiem zęby na tym. Ciągle styl mocny jak sam skurwysyn. Słychać na Czerskiej już jęczy każdy, bo pijany byłem groźny, teraz skurwysyńsko silny. Bójta się, racę zabarykadujta się. Mama marsz, równy krok, znów nas więcej jest. Papa walcz, nowy dzień i nie tylko o hajs. Kawalerzyści nowej sprawy, paru ziomów plus ja.
Wspieraj swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania na w w w kropka preorder kropka p l.
Gdzie jest ten pierdolony komputer? Ja bym wszedł tutaj do góry i sobie sprawdził, co się dzieje.
Subskrybuj Step Records T V, by być na bieżąco.
Poznałem wiele ludzi, wiele miast, poznałem wiele krzyku, wiele braw. Doznałem strachu i tak wielu strat. Poznałem szczęście i miłości smak, choć nadal niewiele mam lat. Lata lecą jak wypłata i to żaden kurwa news. Jakbym miał więcej zielonych, dałbym mamie kilka stów. Swoje zdrowie oddał babci, jebać kurwa udar mózgu. To los, który cię spotkał, powinien jeździć na wózku. Dalej piszę ten kawałek, żebyś poczuł, jak ja czuję. Kocham swoje życie, nawet jak mnie nokautuje. Bombarduję i pluję i skaczę po głowie jak psa. Diable, póki nie odpuścisz, tak będzie wyglądać gra. Dobra mina do złej gry.
A, do, zbierasz masę.
Pamiętam stare czasy, Patre wzywał na mnie psy, bo broniłem kobiety, która dla mnie grzechu warta. Bo gdyby nie Matula, nigdy nie chwyciłbym Majka.
Kurwa, ciekawe.
Ja zawsze daję radę, nawet czasami mam farta.
Wszystkich
Krzyknął.
Diabeł chce mnie w teamie, a mnie chroni złota karta. Czarne mam buciwa, dla mnie nieistotna marka.
Na ten most, kurwa.
To ja jestem prawdziwy, nie co nosi twoja parda.
Czyli czeka na medyka, jest, nie, jest niedaleko.
Z opresji na głowie tutaj każdy z nas ma.
Ty, on tam siedzi, czeka na medyka, trzeba przypilnować.
Czas zapierdala nas, wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie.
Pierdol.
Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie.
Kurwa, na dole tam. Na mojej dwunastej, tam gdzie to drzewo, kurwa.
Dużo presji na głowie tutaj każdy z nas ma.
Widzisz go?
Czas zapierdala nas, wysysa do dna. Daj mi tą minutę,
Aha.
Widzisz medyka?
chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie. Piekle drogi obfitości moje ziomy wydeptały. Nie zrastały się kości tam, gdzie anioły spadały.
My tam z góry was kryjemy.
Tu się tęskni, kręci tym jebany młyn diabelski.
Tu masz, tu masz grubego konara, to się może schować, Tomek.
Tu gdzie ktoś umarł, a żył, azyl płonie i resztki. Mój styl diabła syn, piekło to jest ziemia. Ja tym kurwą zafunduję szybko erę oświecenia. A tego diabła z ramienia zawsze chciałem oswoić. Kiedy czarna idea to na czarno
Ja mam na setkę wszystko.
No to poczekamy, kurwa, w rogu w
Proszę?
Mam na setkę wszystko.
takim razie. Ty, to dogadajcie się, jak macie z nimi kontakt, kurwa. No to napierdalał do nas, no to chuj.
Nie no, zaczęli prać do nas od razu, no to...
Czy jesteśmy koło szybu trzeciego?
Ha.
No.
Może dlatego go nie ma. Urodzony w Wigilię, dzisiaj diabłowi polewa. Czuję, że
Nie no, myśmy jechali, zaczęli napierdalać, to nas
Zawróci! On zawinie, będziesz u góry te.
A tam całkiem z prawej, no...
Marcin, zawiniesz mi to lepiej?
No.
No wie, że to wasi na stówę.
Chodź łapę.
No wiecie, że to wasi.
Bo kurwa mieli
No nie wszyscy są
Tam całkiem na prawej nie.
na dole są na to.
Ostatni teren, kurwa.
To mają szyb.
Uwaga! Ej!
Jak?
O kurde, to mój ostatni magazynek.
Myślisz, że ja mam więcej?
Ten i ten.
Ja mam dwa, kurwa, udało mi się naładować.
Chłopy, jak się bawicie? Chłopy, jak się bawicie, bo jest możliwość, że wam zjedli obiad. Jak chcą, to możemy was tutaj zostawić, a my sobie pojedziemy po następną górę czerwoną. Do bazy.
Ej, to idziemy na bazę, tak?
Tak.
Wiecie, znajdziemy na bazę, a weźcie nowych.
No jak chcecie, no to jak najbardziej.
Ej, Grzesiu, Grzesiu, chodź.
Idziemy robić za wsparcie. My jedziemy do bazy, bo oni przywiozą nowych ludzi.
Dobra.
A my zejdziemy.
No możemy, bo ja i tak muszę baterię zmienić.
Obiad i potem przyjedziemy sobie.
Ja i tak muszę baterię zmienić.
Dobra, super. To my jedziemy, panowie.
Dokładnie, też się muszę załadować. Bartek! Wy tu zostajecie? Coś wam przywieźć z bazy?
Przywieźć wam coś z bazy? Chcecie coś?
Miejsca, miejsca można wybierać, z prawej, z lewej. Środnie. W sumie wszystkie są.
No, to jest jazda.
Kurwa, dawno taki zajebisty napierdal.